Dzień dobry. Proszę się przedstawić, skąd pan przyjechał.
Dzień dobry, Jan Bodakowski, publicysta z Warszawy, portal prawy.pl, Najwyższy Czas. Dzisiaj jestem na konwencji wyborczej Janusza Korwina Mikke, żeby zrobić jakiś reportaż. Widzę bardzo dużo młodych ludzi. Widać, że żadne rozpady partyjne nie zaszkodziły panu Januszowi. Natomiast martwię się tym, że będziemy mieli w zbliżających się wyborach właściwie czterech kandydatów o identycznych poglądach. Będzie pan Janusz Korwin Mikke, pan Grzegorz Braun, pan Wilk z KNP, no i jeszcze Marian Kowalski, który przez wiele lat był działaczem Unii Polityki Realnej i swoich wolnorynkowych poglądów się nie wyrzekł.
Jak rozumiem, pan popiera z tej czwórki i w ogóle Janusza Korwina Mikke. Dlaczego?
Znaczy, ja bym nie chciał się deklarować, kogo ja popieram, bo mi nie wypada jako publicyście. Natomiast powtórzę, bardzo złym rozwiązaniem jest to, że siły są tak rozproszone. Ja rozumiem, że te wybory mogą być wyborami samorządowymi, że po prostu wszyscy chcą policzyć, jakie mają siły, żeby pokazać, kto będzie dominował może w przyszłej jakiejś koalicji wyborczej do wyborów parlamentarnych. Ale niewątpliwie w wyborach parlamentarnych w żadnym wypadku nie może dojść do takiej sytuacji, że te siły będą rozproszone. Albo z jedyną drogą do tego, żeby ludzie o poglądach prawicowych znaleźli się w parlamencie, jest współpraca wszystkich tych środowisk, łącznie z Partią Libertariańską, która też wystawia swojego kandydata, i z tymi środowiskami, które pewnie popierają pana Kukiza. Jeżeli chcemy coś zmienić w Polsce, to musi się po wyborach prezydenckich rozpocząć taka debata o tym, co chcemy wspólnie zrobić. I na pewno apeluję tutaj do wszystkich ludzi, żeby nie traktowali tej kampanii jako nawalanki, żeby nie wykopać tak dużych rowów i zasieków nie postawić, żeby nie uniemożliwić tej współpracy, która jest potrzebna Polsce. Więc to jest taki mój apel. Niemniej cieszę się, że poglądy wolnorynkowe są tak popularne. Ja w tych środowiskach działam już od ponad 20 lat i pamiętam o wiele skromniejsze miejsca, o wiele skromniejsze konwencje i bardzo się cieszę, że to się rozwija.
Rozumiem. Na jakie zmiany liczy pan w przypadku sukcesu właśnie tych kandydatów o poglądach wolnorynkowych? Na jakie zmiany ustrojowe?
Niewątpliwie w Polsce Polska nie przetrwa, jeżeli nie obniżymy podatków maksymalnie. Nasze podatki, łącznie te ostatnie problemy z górnictwem, to wynikają z tego, że Rosja, jeżeli eksportuje swój węgiel za granicę, to jest zerowa stawka VAT-u.
A polska stawka VAT-u jest jedną z największych, wynosi 23%. Mamy dziesiątki różnych innych podatków, które obciążają, nie pozwalają się Polakom rozwijać, nie uniemożliwiają, są powodem bezrobocia, biedy, patologii w Polsce, tej kilkumilionowej emigracji. Drugą rzeczą po podatkach jest likwidacja wszelkich przepisów, które są barierą dostępu dla rynku i po prostu dławią polską przedsiębiorczość. I wycofanie się państwa z gigantycznego marnotrawstwa. No, jeżeli na przykład policzymy pieniądze, które poszły na organizację Euro, o którą to się kłócili, kto ma większe zasługi, PiS z PO, to się okaże, że za te pieniądze mogliśmy już mieć kilka elektrowni atomowych i zapewnić bezpieczeństwo energetyczne Polski. A tego politycy nie chcą zrobić, więc nie możemy ani liczyć na PiS, ani na Platformę, bo są dwie identyczne partie, mające te same poglądy we wszystkich kwestiach, różniące się tylko w polityce personalnej. I po prostu, jeżeli chcemy, żeby w Polsce było lepiej, musimy odrzucić ten dotychczasowy establishment polityczny i wybrać ludzi z nowych środowisk, tylko ci ludzie muszą zacząć ze sobą współpracować, a nie się dzielić.
Rozumiem. Jako publicystę spytam pana jeszcze o nasz system medialny. Jak ocenia pan ten system i jego wpływ, jego sposób komentowania życia politycznego w Polsce?
No niewątpliwie mamy tak, media rządowe, na które wszyscy musimy płacić podatki, albo są też część mediów rządowych prywatnych, które koncesje otrzymały tylko dlatego, że były z właściwego rozdania politycznego. Mamy media opozycyjne, które służą partii opozycyjnej pisowskiej i są wyjątkowo zakłamane. To na przykład można przywołać jeden z portali, który robi taką kampanię o ruskich agentach. Wymienia Janusza Korwina-Mikke, Grzegorza Brauna, narodowców. Po prostu każdy, kto się nie podoba, jest nagle ruskim agentem. Ale mamy coś, co jest doskonałą rzeczą, czyli mamy media elektroniczne, które możemy wykorzystywać. Możemy tam robić telewizję, radio, portale internetowe. Mamy świetną, wydawaną od 20 lat gazetę, tygodnik Najwyższy Czas. Jest to jedna z najlepszych gazet. Szczycę się, że czasami jest jakiś mój artykuł, ale naprawdę polecam wszystkim Najwyższy Czas, co tydzień informacje z całego świata. To jest jedyna gazeta, w której jest przegląd wydarzeń z zagranicy, bo w Polsce się nikt tym nie interesuje. Jedyna gazeta, która pisze sensowne rzeczy ekonomiczne, a przy okazji też gazeta bardzo konserwatywna, a zachowanie naszej takiej tożsamości katolickiej jest niezbędne, bo jeżeli Bo już jesteśmy zdemoralizowani, zepsuci przez socjalizm, a jeżeli odrzucimy katolicyzm i pewne reguły moralne, to już po prostu będzie totalna klęska, będziemy mieli gejowską komunę i to po prostu będzie totalna rozwałka i do tego nie możemy dopuścić.
Jak pan ocenia szanse wyborcze Janusza Korwina Mikke?
Ja powiem tak, ja byłem aktywnym sympatykiem, działaczem Unii Polityki Realnej od 90 roku do 98. I pamiętam te lata nieustannych klęsk, więc zwycięstwo Janusza Korwina Mikke i jego partii w wyborach do Europarlamentu naprawdę mnie zaskoczyło. Ja nie będę krył, nie wierzyłem w jakikolwiek sukces. Więc z doświadczenia powinienem powiedzieć, że czeka nas kolejna klęska. Natomiast ostatnia wygrana sprawia, że wolałbym nie stawiać takiej tez. W ostatnich wyborach europarlamentarnych pokazano, że można osiągnąć dobrze przyzwoity wynik. I zobaczymy, co dalej.
Dziękuję panu bardzo.